Witam serdecznie, gorąco pozdrawiam. Jeśli to, co robimy, podoba się Państwu, jeśli fajnie, że tutaj mówię, proszę dać lajka, suba i udostępniajmy. A tam jest też takie na dole coś, co oznacza, że możesz wesprzeć moje działanie, jak Ci się podoba. Robię to z reguły, szczególnie dla Państwa, ale też, żeby pokazać, że przechodzimy w inną rzeczywistość i nadal jesteśmy tymi samymi ludźmi. No, może trochę mamy zmienione poglądy, ale to zrozumiałe. Szanowni Państwo, od pewnego czasu po głowie chodziła mi ta postać i chciałem jakby nawiązać kontakt. Wreszcie pomyślałem, dobra, zrobię. Kiedy jestem w Łodzi, czasami zachodzę do parku, który jest pięknym parkiem, poświęconym Polakom, którzy ratowali Żydom życie, tak? Jest taki monumentalny pomnik, są takie duże ściany i na tych ścianach są poprzyklejane tabliczki z nazwiskami. Niesamowita ilość tych Polaków, którzy ratowali, wbrew opinii publicznej. I jest piękna też taka, jakby taki kopiec Karskiego. Wchodzi się na ten kopiec, na górze jest ławka taka i siedzi na niej Karski, jak żywy. No i w ogóle w tym parku jest bardzo przyjemnie. I wtedy, a tam z boku jest instytut pod jakby nazwą Instytut Marka Edelmana. I wtedy pierwszy raz przyszła mi myśl, może by z nim, no a potem już stwierdziłem, tak, na pewno z nim. Więc oddajmy głos Markowi. I to, co usłyszałem, od razu jest poruszające, a potem jest jeszcze bardziej głębiej. Kiedy umierałem, nie wierzyłem w Boga.
Kiedy przeszedłem na drugą stronę, wywaliłem wściekłość całą na Boga. A dzisiaj z tej perspektywy powiem jedno. Tylko dzięki miłości żyjemy i możemy przeżyć największą życiową katastrofę. Pewnie pytacie się, coż taki Żyd po tamtej stronie robi, skoro jego rówieśnicy albo przodkowie za wszelką cenę chcieli pogrzebać chrześcijanizm, a też byli tacy, jacy byli i tak dalej, i można by tu powiedzieć. Więc cóż taki Żyd ma do powiedzenia? Otóż Żyd nie Żyd, człowiek człowiek. Ja nigdy nie wyprę się tego, kim jestem, bo i po tamtej stronie tym bardziej nie ma potrzeby. Ale jeśli człowiek z dumą nie będzie nosił swojego pochodzenia, to znaczy, że nie ma żadnych wartości w sobie. Ja przeżyłem piekło tego świata, które za życia umacniało mnie, że nie może być Boga, skoro to wszystko się dzieje. I nie miałem żadnego argumentu, <clears throat> nawet potem po wojnie, dochodząc do siebie, który by mnie przekonał o istnieniu Boga. Ale zapomniałem wtedy o jednej bardzo ważnej rzeczy, o miłości. O miłości, która przetrwa wszystko i jeżeli z miłością podejdziesz, nie będzie wojny, nie będzie niczego. Bóg dał miłość, największą broń. Zrozumiałem to dopiero, będąc już po drugiej stronie. Pewnie wielu z Was zapytałoby się o kontrowersyjne moje podejście do życia, do okupacji, do całego Holokaustu, ale także może i drastyczne podejście do powstania w getcie. Swoje powiedziałem, bo swoje widziałem. A że nie wszyscy chcieli zrozumieć to, co widziałem, a przetrwali nieliczni, więc uznali, że zwariowałem. Więc niech zostanę w oczach ludzi wariatem. Ja wiem, co widziałem, ale chcę powiedzieć, że nie będę do tego wracał. Moje przeżycia jako młodego chłopaka, który kształtował się właśnie na zbrodniach, ale nie tylko niemieckich, żeby było jasne, na zbrodniach tego świata. Ja, młody chłopak, który kształtował się na kolaboracji, na tym, co między sobą robili sobie Żydzi, też widziałem, przeżywałem to wszystko. Ja, który zobaczyłem, jak po wojnie pewnych wyciąga się, dogloryfikuje, a znałem ich od podszewki i nie chciałbym nawet ich kopnąć. Pomyślałem sobie, że milcz, człowieku, bo to nic nie da. Dzisiaj z perspektywy czasu, gdy jestem już po tej stronie, tym bardziej nie chce mi się opowiadać o rzeczach, które są przykre, trudne i do końca dla mnie niezrozumiałe. Ja chcę powiedzieć jedno. Każda wojna, każdy konflikt wyrzuca z człowieka najgorsze rzeczy. Ale nie ze wszystkich, ponieważ ja widziałem cudownych ludzi. Widziałem cudownych wręcz osobników, którzy powinni być dawno świętymi. Ale widziałem i łajzy. Łajzy, które ze mną piły, jadły i patrzyły w oczy i mówiły, że idę pomagać. A on już wiedział, że idzie nie pomagać. Ja widziałem to. Tak, ja to widziałem. Ja widziałem wiele różnych rzeczy, które mógłbym tu mówić. I to wtedy tracisz wiarę, i to wtedy tracisz wiarę nie tylko w Boga, ale tracisz wiarę w życie, w człowieka i zastanawiasz się, po co tu jesteś? Dlaczego musisz to przejść? Dlaczego musisz przejść tą drogę tego piekła? Bo jeśli gdzieś jest piekło, to ja sięgnąłem jego dna. Sięgnąłem dna piekła. Ktoś, kto z was nie był, a nie był i nie będzie, ktoś, kto z was nie był w getcie żydowskim, nie może wiedzieć, jak wygląda piekło na ziemi. Ktoś, kto nie był w tym wszystkim tam, nie może wiedzieć, jak wygląda czeluść piekielna i dzień, w którym zdajesz sobie sprawę, że nie możesz zrobić już nic. Choć próbujesz. I dlatego powinniśmy z tego wziąć przykład, aby nigdy więcej do tego nie dopuścić. I nieważne, kto poszczególnie w czym zasłużył się na negatyw czy na pozytyw. Miłość. Kiedy dojrzałem blask Boga, kiedy dojrzałem blask miłości, kiedy zobaczyłem, jak po tej drugiej stronie zostałem zaopiekowany, kiedy zobaczyłem tych, którzy odeszli w czasie tej okrutnej wojny, a oni stali i witali mnie kwiatami. To było coś niesamowitego. Tak, uznacie, że zwariowałem. No, macie prawo. Macie prawo. Tamci też mieli prawo mordować. Mówi się, że każdy ma prawo do wypowiadania słów. Słów tak, ale czynów może nie. Ale cóż. Cóż mogłem więc rzec, cóż mogłem więc powiedzieć? Byłem przejęty tym wszystkim, ale widząc ich tam, wywaliłem swoją wściekłość na Boga. Ale On nawet nie spojrzał na mnie, bo On rozumiał, co mam do powiedzenia, bo On czuł, dlaczego to zrobiłem.
Dopiero potem zdałem sobie sprawę, że On dał wszystko, a to myśmy to zniszczyli. Cóż wam powiedzieć? Musimy się kochać, miłować i wiedzieć jedno, przejdziemy na drugą stronę i tu jest Bóg. Jeśli wyprzemy Go z życia, nie wyprzemy Go z tego życia. Każdy z was przejdzie na drugą stronę. Każdy z was będzie wiedział, że w którymś momencie odejdzie. To jest jedyne, co jest pewne, tak się mówi. Ale niech tak zostanie. Ja w życiu potem zrobiłem wiele cudownych rzeczy. Naprawdę dokonywałem wielu cudownych rzeczy. I dlatego zostałem jakby tu inaczej potraktowany. A poza tym, kiedy przechodzisz piekło, masz prawo wątpić, czy gdzieś jest słońce. Masz prawo. Ale tylko w takich warunkach masz prawo też załamywać się. A wielu ludzi nie wierzy w Boga z powodu, bo nie wierzy, bo nie znalazło dowodu. Wielu ludzi szuka dowodu na istnienie Boga. Zamiast przyjąć Go i pójść dalej, to pół życia spędza na szukaniu dowodu. Ja znalazłem dowód na nieistnienie Boga, w sensie piekła, które przechodziłem. I pomyślałem sobie, nie, to jest niemożliwe, to On nie może istnieć. I to był dla mnie najmocniejszy argument, który by wyeliminował Boga. Później po czasie zaczynałem się wahać, ale kiedy zobaczyłem, jakie to tuzy są wyciągane, przed kim trzeba klęczeć, tym bardziej wydawało mi się, że jeżeli coś istnieje, to tylko zło. Ja przeżyłem powstanie w getcie. Ja widziałem to, co widziałem. Ja nie będę już mówił, bo kiedyś powiedziałem o tragedii tego powstania i o ludziach, którzy nigdy nie powinni tam się znaleźć i cokolwiek zrobić, ale zostawiam to, bo Bóg wszystkich osądza. Więc chcę powiedzieć jedno. Miałem prawo zawahać się i odrzucić Boga. Ale później w życiu wiele razy wracałem myślami, a może jednak. Więc nie byłem aż tak do końca, jak to się mówi, odrzucony, czy odrzucałem Boga. A dzisiaj z tej perspektywy powiem wam jedno. Bóg istnieje i tylko miłość może nas uratować i doprowadzić do zwycięstwa. I albo weźmiemy tą miłość, albo pochłoniemy się sami do końca naprawdę. To wszystko, co chcę powiedzieć. Kochajcie się i miłujcie. Módlcie się i pamiętajcie, że każdy przeżyty dzień z miłością przybliża was do blasku Boga, do szczęścia. Każdy dzień bez miłości, bez modlitwy, w chaosie prowadzi nas do piekła, które potem finalnie jest takim gettem. A jeszcze w getcie rządzą ci, których uznajesz za przyjaciół. A potem okazuje się, że oni tacy byli przyjaciele, jak wcale. Wydaje ci się, że powierzasz im swoją rolę, a oni, bo to przywódcy, bo to Żydzi, powierzasz im swoją rolę, a okazuje się, że oni jedyne co mają <clears throat> na myśli, to przeżyć samemu i zwiać. W końcu nie zwiewają, giną tragicznie Patetycznie jakiś katarzis rozściera się nad nimi, rozściera się nad nimi jakiś panteon śmierci, a tak naprawdę to nie warto by nawet. A, szkoda gadać. Zostawiam was z tym wszystkim. I moi kochani, jeśli nie zaczniecie się miłować i kochać w tym najczystszym tego zrozumienia, jutro was nie będzie. No i tu pozostawiam te słowa, które są dla mnie mocne, dla nas powinny być mocne, ważne. Jeśli się to Państwu podobało, proszę lajka, suba, udostępniajmy. Tam jest taka ikonka, że możemy też wesprzeć. No i do następnego spotkania. Myślę, że też ciekawego i owocnego. Wszystkiego dobrego.